Monarchia potrzebuje kogoś, kto ociepli jej wizerunek i zbliży do zwykłych ludzi. Kiedy cztery lata temu na świat przyszedł synek księżnej Meghan i Harry'ego, jako pierwsza odwiedziła go właśnie nie królowa, Karol czy książę William. Do Frogmore Cottage koło Windsoru, gdzie mieszkali, gdzie mieszkała książęca para Sussex, przyjechała żona księcia Edwarda, Zofia. Rodzina królewska nie należy do familii żyjących w przesadnej zażyłości. Dzidziusia pospieszyła obejrzeć osoba, z którą Harry nie był nawet spokrewniony. Wiele to mówi o księżnej Wessex, pisze w swojej sylwetce nowej gwiazdy Windsorów dziennikarka londyńskiego The Times Valentine Love. Jej zdaniem księżna ma wiele empatii i ciepła, których nie mają wychowani na chłodno Windsorowie. Po prostu wsiadła w auto i przyjechała do Frogmore. Czar i bezpośredniość pięćdziesięciosiedmioletniej już księżnej Zofii doceniała również Elżbieta druga. Według jednej z relacji królowa traktowała synową niczym drugą własną córkę obok Anny. Tak przynajmniej moglibyśmy przeczytać w The Times. Dziennikarze i eksperci obserwujący bacznie pałac Buckingham spodziewają się, że księżna Wessex będzie teraz odgrywać znaczącą rolę w rodzinie królewskiej. Przede wszystkim wsparcia potrzebuje nowy król Karol trzeci. Księżna Wessex zebrała wiele doświadczeń, nie zawsze pozytywnych, ale to nauczyło ją szczególnie trudnego fachu kobiety royalsa. Podczas jej debiutu w rodzinie Windsorów nie obeszło się bez kontrowersji, by nie powiedzieć małego skandalu. Zofia i jej mąż Edward mieli ambicje zostać pracującymi royalsami. Nie chcą się ograniczać do udziału w oficjalnych uroczystościach, no i książęca para założyła firmę medialną. W końcu ona była z wykształcenia ekspertką od P R-u, a on miał ambicje jako producent telewizyjny. Zofia wykazała się jednak brakiem ostrożności, by nie powiedzieć naiwnością, bo wpadła w sidła bezwzględnych dziennikarzy brytyjskich tabloidów. No i reporter News of the World odbył z nią rozmowę, przedstawiając się jako szejk. Podczas tego spotkania Zofia była mało dyskretna, jeśli chodzi o brytyjskich polityków, a przede wszystkim członków rodziny królewskiej. Jej mąż z kolei naraził się opinii publicznej i tak samo królowej Elżbiecie drugiej, wykorzystując swój status royalsa do celów wyraźnie e, komercyjnych. W końcu książęca para dała sobie spokój z zarabianiem i przestawiła się na reprezentowanie monarchii podczas oficjalnych imprez. I tak naprawdę szło im to całkiem dobrze. Elżbieta druga doceniła ogromny wkład pracy synowej, swojej synowej. No i księżna Wessex wspomniała organizacje zajmujące się ociemniałymi i zaangażowała pomoc kobietom, ofiarom pomocy seksualnej na wojnie. Mówiła też otwarcie o swoim niełatwym doświadczeniu menopauzy, przełamując tym samym kolejne tabu. Podobno książę Karol bardzo lubił radzić się żony brata i polega na jej kobiecej intuicji, tak przynajmniej pisał The Times.
Oczywiście księżna Wessex nie zastąpi nigdy księżnej Walii Diany, ale jest do niej trochę podobna zewnętrznie, a przede wszystkim obie damy łączy miłość do ludzi. Zrozumienie, cierpienia, świadomość, że jednym z ważnych zadań ludzi związanych z monarchią jest działanie na rzecz tych, którzy są w społeczeństwie najsłabsi. Zdaniem słynnego biografa Roberta Lacleya, odchudzona monarchia, z której zniknęła książęca para Sussex, będzie bardzo potrzebować kogoś takiego jak Zofia. No, w dość sztywnym dworskim otoczeniu księżna Zofia wyróżnia się spontanicznością i poczuciem humoru, natomiast samo małżeństwo Zofii i księcia Edwarda uchodzi za udane i nie dostarcza praktycznie tematów do plotek.